Bajkowy klimat i postacie ze znanych bajek, takie jak Kaczor Donald czy Myszka Miki, można było zobaczyć na pikniku rodzinnym w Marinie. Najmłodsi i nie tylko mogli skorzystać z takich atrakcji jak dmuchańce, bańki mydlane, karaoke, malowanie twarzy oraz inne zabawy i konkursy. Szczególnie wyczekiwane, zwłaszcza przez dzieci, było party w pianie zorganizowane przez OSP Włostowice. Już w następną niedzielę, 27 sierpnia, odbędzie się kolejny piknik. Tym razem pod hasłem Naukowa Przygoda z Centrum Nauki Kopernik. W programie imprezy przewidziano warsztaty naukowe, pokazy, piana party, dmuchańce oraz strefę z edukacją 3.0.